Paulina Sykut-Jeżyna pochwaliła się wynikami badania USG. Pora składać gratulacje? Paulina Sykut-Jeżyna, 42 litry, opublikowała na Instagramie zdjęcie, na którym zapozowała z wynikiem badania USG. Przy okazji przypomniała fankom o pewnej bardzo ważnej rzeczy. Zobaczcie, co Sykut-Jeżyna przekazała innym kobietom. Paulina Sykut-Jeżyna jest popularną prezenterką i jedną z największych gwiazd Polsatu, a prywatnie żona Piotra Jeżyny oraz mama Róży, która przyszła na świat pod koniec 2016 roku. Swojego starszego o 10 lat ukochanego poznała, gdy miała zaledwie 16 lat. Zakochani pobrali się w 2011 roku, a ślub Sykut-Jeżyny i jej partnera poprzedzony był dwukrotnymi zaręczynami w 2007 roku i 2011 roku. Teraz na instagramowym profilu Pauliny Sykut-Jeżyny pojawiło się zdjęcie, do którego zapozowała, trzymając w dłoni wynik USG. Na jej twarzy gościł uśmiech, a przy okazji wystosowała ważny komunikat do internautek. Paulina Sykut-Jeżyna pokazała wynik badania USG. Przekazała ważną wiadomość do fanek. Co jakiś czas wśród fanów Pauliny Sykut-Jeżyny pojawiały się spekulacje, jakoby prezenterka była w ciąży. Żadne z dotychczasowych pogłosek nie okazały się jednak prawdziwe. Choć gwiazda Polsatu niedawno wspominała o ciążowych planach, podkreślając przy tym, że zawsze marzyła o dużej rodzinie, tym razem gratulacje należą jej się za dawanie dobrego przykładu innym kobietom. Paulina Sykut-Jeżyna pokazała wyniki kontrolnego badania USG i przypomniała fankom, jak ważna jest profilaktyka. USG i cytologia płynna zrobione. Wiesz, że cytologia płynna jest znacznie bardziej dokładna? Badam się regularnie, ty też powinnaś, napisała na Instastories. Przyłączamy się do apelu Sykut-Jeżyny, regularne badania są niezwykle ważne. Brawo za przypominanie o nich fankom.